Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem. Lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to Pan rzekł do niego: właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni, czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Raczej dajcie to, co jest wewnątrz, na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bardzo często dzisiejszemu Kościołowi zarzuca się hipokryzję. Ale często ten zarzut kieruje się tylko do księży, a on przecież dotyczy wszystkich, wszystkich członków Kościoła. I choć pierwszą reakcją może jest oburzenie, to może spójrzmy na siebie i odpowiedzmy sobie na pytanie, czy nie ma w tym racji. Jak wielu przykłada ogromną wagę do tradycji czy, czy rytuałów, potępiając każde odstępstwo, a jednocześnie nic za tym nie idzie. Wielu z nas stawia siebie za przykład, a u źródeł takiego postępowania nie jest co innego jak pycha. I chociaż w dzisiejszej Ewangelii kluczowym słowem jest czystość, to tak naprawdę istotna jest porównanie i połączenie tego, co wewnętrzne i zewnętrzne.
Faryzeusze ogromną wagę przykładali do przestrzegania przepisów, do tego, co jest na zewnątrz. Istotną rolę odgrywała właśnie czystość rytualna. Dlatego z tak wielką ostrożnością pilnowali, by nie dotykać tego, co uważane jest za nieczyste, myli naczynia, ręce. I wcale nie chodziło o zachowanie zasad higieny, ale o rytuał. Ta koncentracja na przestrzeganiu zasad była tak głęboko zakorzeniona, że poza tymi regułami, przykazaniami, normami nie widzieli człowieka. I porównanie, jakiego użył dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii, jest niezwykle trafne. Zwróćmy uwagę, że z punktu widzenia użyteczności tak naprawdę ważne jest, czy nawet najważniejsze, żeby wnętrze naczynia było czyste, a nie to, żeby naczynie błyszczało. Jeśli bowiem wnętrze naczynia będzie brudne, to umieszczenie w nim jakiegokolwiek pożywienia będzie wiązało się z tym, że to zanieczyszczenie, ten brud wchłonie to, co jest przygotowywane i po prostu stanie się to niejadalne albo się zepsuje. Jeśli zaś uda się zachować czystość wewnątrz naczynia, to nawet jego zabrudzenie z zewnątrz będzie wymagało jedynie tego, żeby to umyć, przetrzeć, a potrawa nie utraci swego smaku, nie utraci swej jakości. Trzeba zatem dbać nie tylko o to, co na zewnątrz, ale przede wszystkim uwagę poświęcić temu, co jest wewnątrz, bo tu znajduje się środek ciężkości, który nadaje naszemu życiu równowagę. Trzeba być spójnym, autentycznym, tożsamym, zarówno wewnętrznie, jak i na zewnątrz. W innym przypadku należy spodziewać się równi pochyłej, która stopniowo będzie nas spychać po równi pochyłej w dół, do duchowej ospałości, oziębłości. Prośmy więc dziś także w czasie tej Eucharystii o to, byśmy rzeczywiście potrafili zachować czystość i godność serca, a dopiero w drugiej kolejności zwracali uwagę na to, co na zewnątrz. Amen.